Włoch jak przyjdzie, to uwodzi. Kogo? Starą babę, wie pan, sracz uwodzi. Gdziekolwiek przyjdzie, pokaże. I wie pan, że jest jakiś triumf elegancji nad szorstkością obejścia. Jakaś delikatność, uwodzicielstwo ma w sobie romantykę. Wypowiada zaraz przyjaźń, jakieś tango figurowe, różę czerwoną. Zaraz wypowiada flirt. I to daje w efekcie romans w pierwszym kroku. A kto nie lubi, gdy się mu pokaże elegancką uwagę i Włochów cenię. On czy to baba, czy ma kurzajki, zajady, pstrę, proszę pana, ona zmłodzona. Natomiast Anglik to widzi tylko jakiegoś, coś, co piłkę przypomina, to go rozjusza i coś, co jeszcze nie jest zepsute, to chętnie przykuwa uwagę, bo to można zepsuć jeszcze. Tak to jest. Ale obserwacje klubowe bywają zaszczytne. Po 50. Życzy pan sobie po 50.
Może być.
Proszę pana, wszystko dla pana. Słynę z elegancji. Stoję tu od rana z 50-kami i rozmieniam komu popadnie. Już dwie fałszywe.
Dobrze, że jest z czego.
O, dobra sekwencja, to znaczy dobra wypowiedź, jaką ogromną głębią.
Dziękuję bardzo.
Fajnie wygląda, jak on patrzy, że on ma stówkę, jak nie ma na dłuższe spodnie.
Wie pan co, ja panu pozwolę zwrócić uwagę na jedną rzecz.
Chce mi pan przypierdolić, tak?
Nie, kobiety na imprezie.
Rzuca się nie srało?
Kobiety na imprezie. Jedna komputer, druga telefon. Ja jestem niepotrzebny. Idę, do widzenia.
Pan się czuje w ogóle zbędny.
No co, same radzą.
Zablewają pana. Ja przez całe życie to miałem. Tego pan już nie wyjdzie. Razem popełnić samobójstwo wieczorem.
Ale to też komputery?
Co?
Też komputery?
Nie, cokolwiek. Lekceważony byłem, przegrywałem z papierkiem, kurde, z kondonem użytym, grzebieniem. Przegrywałem z każdą wartością powyżej złoty 80. A tutaj z komputerem to i tak pan ma wartość. Niech pan popełni samobójstwo, bo nie ma po cholerę żyć taką poczuciem wartości.
To ja jeszcze książkę dokończę czytać i wtedy sobie w łeb strzelę.
O, no jest pan. Dobrze mu doradzam. Bardzo optymistycznie, nie? Nie se pan strzeli w łeb. Starość jest piękna.